Patchwork, czyli łata na łacie w kapucyńskim klimacie. Moc imienia Jezus. Pewnego razu dwóch braci wracało z koncertu Lux Torpedy. Dodać trzeba, że działo się to w czasie trwania przystanku Woodstock. I gdy tak wracali zadowoleni, a w głowach grała im jeszcze muzyka, zatrzymał ich pewien na oko 50-letni mężczyzna. Czego tutaj chcecie? Wynoście się stąd! Krzyczał. Zaskoczeni stanęli, nie wiedząc co robić. Nie słyszycie? Won mi stąd! Dodał z coraz większą agresją. Do budy, psy na łańcuch! Mówił jeszcze inne słowa, których nie warto przytaczać, a które jednoznacznie świadczyły o tym, że bracia nie byli tu mile widziani. Zacietrzewiony mężczyzna zaciera już ręce, aby w inny, tym razem niewerbalny już sposób przekonać braci do opuszczenia pola, a bracia szykowali się na przyjęcie tego argumentu. Jeden ściągnął okulary, drugi zasłonił rękami brzuch. W ostatniej jednak chwili jeden z nich powiedział: ze względu na Jezusa nie ruszymy się stąd. I ów człowiek odszedł od nich.